Hej, witam was, z tej strony Gal, to znaczy Czteroosobowa Armia. Obiecałem wam w ostatnim odcinku niespodziankę. I tak, do naszej ekipy dołączył Maciej Koprucki, zwany Tabul, Paul Urban, zwany Wolsoholik oraz Renata Ozimek Renia, zwana Słoneczko. Te trzy osoby to są weterani, brakuje jeszcze z weteranów mnie. No ale może jakaś misja będzie, choć wątpię, żebym zdążył dołączyć. Możecie pomyśleć, że dostałem awans na generała i siedzę teraz i dowodzę całą jednostką, a nie biorę już udziału w walce, bo generałowie nie walczą na polu, najwyższym walczącym na polu walki jest pułkownik, więc ja już jestem chyba tym generałem. Okej, zdolności to będziemy mieli snajpera, weźmiemy sobie oczywiście po biegu, bo mamy skromną drużynę. Wypłaszanie czy zmysł taktyczny. Weźmy zmysł taktyczny, bo nie chciałbym stracić tabula. Tu ciężki wybór, ale jednak snajper to lepiej, żeby miał dezaktywację broni. Przez przypadek Wolsoholika już nadałem mu umiejętności. Dostał umiejętności odporność, wola przetrwania, strażnika, oportunistę, no i granat dymny, to co zawsze. A Słoneczko, co dostanie Słoneczko za umiejętności? Run and gun. Sprint czy szybka reakcja? Weźmy sprint. Oh my god. O, bo no i pocisków czy z bliska? Kurde, same świetne. Wszystkie te umiejętności chciałbym mieć, co tutaj są. Wezmę sobie jednak mimo wszystko rój pocisków i podwójny rapid fire. Nie no, aha, bo to było z bliska, czyli 4T. Czyli jednak to by chyba było lepsze. To byłoby lepsze od tego. Bo to jest nasz assault, ale już nie mogę cofnąć. No trudno. Takie umiejętności wam zapodałem, więc takie ten. Nasi nowi żołnierze pójdą oczywiście się przebadać. Choć się mogę założyć na 100%, że cała trójka ma zdolności psioniczne. No bo to jest tak jest ta misja stworzona, że wszyscy ci żołnierze, których dostajemy, mają zdolności psioniczne. Czy mógłbym sobie kogoś posłać do laboratorium? Kurde, nie, powiem wam, że nie za wiele mamy meldu.
Na przykład łowczyni i dostałaby adrenalinkę. Co wy na to?
Doskonale. Natychmiast rozpoczniemy przygotowanie kandydata.
I pewnie jakiś statek będzie w tych 3 dniach.
Transfer samolotu zakończony.
Skok adrenaliny, jaki następuje po zabiciu wroga, może teraz spowodować uwolnienie chmury hormonów, która czyni go zaraźliwym.
A nie. No i dobrze. Trzeba teraz jakiś meld zdobyć. Kolejny terror! Ile tam? 3 dni temu grałem terror i już teraz terror. No dobrze. Na terror. To Dorant może sobie odpocząć. Ja wolę na tę misję jednak dzikuskę. Czy bierzemy smerfetkę? Raczej chyba nie. Weźmiemy sobie dwóch psionicznych żołnierzy. Pączka, bo może przechwytywać kontrolę, jakby się zaczynało coś robić niefajnie. Natomiast złoty musi się trochę podciągnąć psionicznie, więc mam nadzieję, że kogoś pozabija. Dzikuska dla ratowania sytuacji. A łowczyni to oczywiście to jest spokój. Jak jest łowczyni, to jest spokój. To na misji się nic nie może złego podziać, bo jest łowczyni. Jeszcze może osłona umysłu. O, dalej nie mogę. Aha, bo ja nie zdobyłem żadnego Elerium w ostatniej misji. A co myśmy w ogóle mieli za misję ostatnio? A to nie był jakiś statek ostatnio? Chyba statek, to czemu Elerium nie dostałem? Dobra, nie będę wnikał. Usunimy z naszych żołnierzy. Dobra, dobra. To ci daje więcej. Dobra, jednak sobie weźmiemy tak. Jeden pancerz i Arcflower, pistolet plazmowy i poproszę strzelbę kompozytową. Złoty. Raczej tego granata nie użyję, więc może sobie zbudujemy pancerz chitynowy dla złotego. Zawsze robię to uzbrajanie misji wcześniej, ale przez to, że była niespodzianka w tej misji, no musieliśmy... Gdzie ten jest pancerz chitynowy? Nie widzę go. O, jest. To musiałem się po prostu... Teraz to muszę zrobić to uzbrojenie i musi to trwać chwilkę, więc wybaczcie mi.
Pancerz chitynowy, okej. No to jesteśmy gotowi na tą misję. Jedziemy skopać kilka tyłków. Wszyscy uzbrojeni, nic tutaj nie zapomniałem. Ty masz zbroję taką jak trzeba. Dobra, masz psioniczną. Dobra, to lecimy. Kolejny terror. Spodziewałem się z dwóch albo trzech sektopodów.
Szykujcie się, uderzeniowi.
A jak będzie, to się zaraz dowiemy.
Tym razem przeprowadzimy operację w Kanadzie.
Mapa, której nie lubię na terrorach.
Na częstotliwościach cywilnych usłyszeliśmy o obcych w strefie mieszkalnej miasta. Powinniśmy się tam udać i zapobiec dalszym stratom wśród ludności.
Czekajcie, Złoty dostał awans? Chyba dostał już awans na ten drugi poziom. Okej.
Centrala tu Wielkie Niebo. Potwierdźcie przekazanie sygnału. Zespół uderzeniowy na pozycji w pobliżu miejsca zagrożenia. Czekam na potwierdzenie.
Rozumiem, Wielkie Niebo.
Złoty tutaj.
Uderzeniowy 1 dostał zielone światło. Waszym nadrzędnym celem jest ochrona tych cywili.
Jak widzicie, w tym miejscu już jest obcy. Zawsze tam są.
To jest!
Zawsze tam są. Ja już się przyzwyczaiłem. Dobra, to złoty w takim razie tutaj.
Przyjąłem.
Przy tych drzwiach wolę mieć większą siłę ognia. Pączek tutaj.
Tak jest, dowódco.
No i cała nasza ekipa jest schowana.
Rozkaz wypatruje wrogów.
O, jest i pierwszy sektopod. I od razu oberwie.
Widzę wroga.
Za 8. Piękny strzał. Piękny strzał. Kurde, tam coś wybiegło. Nie wiem, co tutaj będzie w środku, bo bym... Dobra, ale zaglądnijmy. Najwyżej będziemy... Oh my god. To powiem wam, że wesoło. To zabijmy jednego z tych koleżków. Powiedzmy tego. Aha, nie, jeszcze sprawdźmy, który jest... Do którego będzie darmowy strzał. Prawdopodobnie darmowy strzał byśmy tylko mieli do tego Berserkera. Ale zaryzykujmy. Zaryzykujmy, że to będzie darmowy strzał.
Kaput! Mamy towarzystwo.
I co, był to darmowy strzał, czy nie?
Dobra, oberwał sobie Berserker. Dobra, to był darmowy strzał, okej. 100%. 100% to załatw tamtego.
Ufok zneutralizowany.
Dobrze. Dobra, nie widzisz tego... Nie widzisz tego... Sektopoda. Okej, załatw tego Berserkera. Raz.
Krzyżyk na drogę.
Jedna trójka wysprzątana. Jeszcze mamy trzech żołnierzy, którzy się mogą ruszyć. 99, a jakbyś strzeliła do niego... Dobra, to rozbrój kolesia.
Obezwładniam cel.
Koleś jest teraz rozbrojony.
Zrozumiano.
Złoty może wbiec. Widzi go, ale tamten nic nie może zrobić. Zniżmy tego drona, żeby nie uleczył sektopodzika.
Con piacere.
A przy okazji sektopodo też oberwie. No dobrze. O kurde, tu chrysalidy jakieś mamy w takim razie.
Cel namierzony.
Heavy floaterki. Co on robi? Aha. Widocznie ustawił sobie rakiety. O, zabij gnoja. Jak już podchodzi. Albo i nie. No ale peszek. Jeszcze cyberdysk?
No, pozamiatajmy tu trochę.
Powiem wam, że dużo ich wyskoczyło jak naraz. Tam bym mógł sieknąć rakietą. To nie wiem, jaki zasięg będą miały te rakiety, którymi on będzie strzelał. Ale tak, można zrobić to... Sieknijmy jednak tą rakietą mimo wszystko.
Razzo lanciato. Sparo un razzo trituratore. Truppe nemiche.
Tam z tyłu jeszcze były chrysalida. Oh my god.
No to wam powiem, że sporo tego tutaj się pojawiło.
Ruszam do celu.
Dobra, podbiegnij tutaj. Widzisz dwóch ich. O, sektopoda widzisz. No pięknie. No ale niestety to nie jest dobre.
Cel zlikwidowany.
Bo widzisz go, ale są za małe szanse, że go trafisz. Można by tam było posłać rakietę. Rakieta mu zabierze z jakieś 4. A jakbym strzelał, to zabiorę mu... Ryzykujemy czy nie? Tu ten cyberdysk. Jakby tego cyberdyska nie było, byłoby mi łatwiej podjąć decyzję. Powiedz mi, jakie masz szanse, że trafisz tego sektopoda? 85 zaledwie. To nie jest to najwyższa szansa. Dobra, ale szczerze raz. Zobaczymy, czy go w ogóle trafisz. Dobra, trafiłeś za 5. Okej. Ale jeszcze mamy naszą snajper. Dobrze, no to strzel jeszcze raz. Tylko traf.
Krucho u mnie z amunicją! Cel nadal stoi!
Mówić takiemu tylko traf, to oczywiście nie trafia. O, fuck. Dobra, to jest darmowy strzał.
Chyba zacznę ich podliczać.
Dobrze. A, to teraz krytycznie proszę do tego sektopoda. Traf go krytycznie, proszę cię, traf go krytycznie. Tak jest.
Masz się wpływ.
Rozwaliliśmy tego gnojka, który był groźniejszy. Teraz tak. To tutaj został gdzieś koleżka.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Oj, z pistoletu mam ustawiony, to niedobrze. Gdzie ty lecisz? Troszkę się tego cyberdyska boję. Ten wyleciał. Dobra, krystalit wyszedł. O, to chyba go zabijesz. Aha.
Poprawiam celownik.
Pistoletu go nie trafiłaś. No dobrze. Idzie ten cyberdysk. Dobra, to teraz ich powinniśmy wszystkich sprzątnąć w tej turze.
Aha, ale nie wiemy, gdzie poleciał ten jeden... Kurde, nie mam zielonego pojęcia, gdzie poleciał ten jeden Heavy Floater.
Czerwona kartka.
Ile ty masz, kurde? Jeden strzał tylko. Tego jednego widzisz. Dobra, podbiegnij tutaj. A, już wiemy, gdzie ten Heavy Floater był. Teraz tak. Czy ty będziesz miał dwa strzały, czy tylko jeden? Jeśli miałbyś mieć tylko jeden, to lepiej, żebyś się pozbył tego gnojka. A jeżeli byś miał... A jak będziesz miał dwa strzały, to... No dobra, nie miałeś dwóch strzałów. To już nie mówię, co będę robił. Okej. On chyba nie zna Overwatchu.
Ruszam do celu.
Ale dzikuska podbiegnie do niego. Przełączy się na strzelbę i go spróbuje dwa razy poczęstować ołowiem. Powinnaś go zabić. Raz. Oh no! Nie udało ci się go zabić. Dobrze. Ale jeszcze jest nic straconego, bo jeszcze mamy tutaj łowczynię, która zawsze, zawsze uspokaja sytuację.
Zaraz tam będę.
I robi to w następujący sposób. Czego dzikuska nie skończyła, łowczyni poprawi.
Masz się w piekle.
Czyścimy.
Czerwona kartka.
I to jest właśnie potęga snajpera w biegu, który ma umiejętność w strefie. Było trzech, nie ma żadnego.
Już nie będziesz kozaczyć. Kopnij mi ktoś trochę amunicji?
Sprzątasz, przeładuj, przeładuj.
Będzie się działo.
Jeżeli to jest ostatni, to nawet chyba nie będziesz musiał przeładowywać. Koniec? Tak jest.
Udało się, dowódco. Zadanie wykonane.
To miał być terror? My mamy tylko 4 żołnierzy. A ten terror, powiem wam, że jakiś słabiutki. No ale cóż zrobić. Nic nie poradzimy na to.
Doskonała robota. Kolejna świetna operacja naszych żołnierzy.
No i kolejna misja za nami.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Niestety złoty sobie nie awansował. A mógłbym w ogóle złotego wysłać?
Najwyższy czas. Kiedy ochotnik wejdzie do komory, nie będzie odwrotu.
A ty nie, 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 nie.
Przez cały czas nad tym pracowaliśmy. Potem raczej nie będziemy mogli wprowadzać żadnych modyfikacji.
Czekam, aż złoty będzie miał najwyższy poziom, będzie mógł przechwytywać kontrolę nad umysłem i wtedy wejdziemy do komnaty Golopa i pójdziemy na ostatnią misję w składzie, prawdopodobnie takim jak byliśmy przed chwileczką, ewentualnie zamiast pączka, nie no, weźmiemy pączka, to tak, pączek, złoty, łowczyni i dzikuska. No a ci dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do następnego odcinka.